Witajcie. Dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać na temat zjawiska fali i cechom jej towarzyszącym. Poznanie tych cech, poznanie tych własności jest absolutnie niezbędne, aby zrozumieć dalsze odcinki fizyki kwantowej. Każdy z Was z dzieciństwa zapewne pamięta, wrzucając kamień do wody, powstawanie, powstawanie fal, które radiacyjnie roznosiły się w przeciwne strony od, od centrum uderzenia kamienia. Jeśli byście w niedużej odległości czasowej rzucili drugi kamień, następuje przeciwne powstawanie fal, które zderzają się ze sobą. W miejscach, kiedy strzałki najwyższego wychylenia tych fal się spotkają, następuje zjawisko konstruktywnej interferencji, czyli wzmocnienia tych fal. W miejscach, gdzie, gdzie te fale yy, spotykają się o niższej, niższej amplitudzie, następuje ich załamanie. Mówimy wtedy o destruktywnej interferencji. W tym właśnie miejscu następuje destruktywna interferencja, czyli fale wzajemnie się znoszą. Osłabiają, mówiąc wprost, osłabiają swoją siłę. Jest to bardzo prosty eksperyment, który każdy z Was może przeprowadzić. Tutaj narysowałem Wam kółko w miejscu, gdzie następuje ta destruktywna i konstruktywna interferencja. Absolutnie niezbędnym jest zrozumienie, zrozumienie zjawisk towarzyszących w fizyce kwantowej. Musimy rozpocząć od eksperymentu wykonanego przez Thomasa Younga w tysiąc osiemset trzecim roku. Eksperyment nazywa się Double Slit Experiment, czyli eksperyment podwójnej szczeliny. W tym miejscu Thomas Young umieścił źródło światła, ponieważ jeszcze nie znano wtedy lampy naftowej, więc wysoce prawdopodobne, że było to światło z, ze świeczek. Do, do tego czasu, do tysiąc osiemset trzeciego roku uważano, zgodnie z założeniem Newtona, że światło są to cząstki stałe, które przenoszą się w przestrzeni. Thomas Young w wyniku wykonania swojego eksperymentu zauważył, że światło podlega takiej samej, takim samym, takim samym cechom jak fala powstająca na wodzie ulega dyfrakcji i interferencji. Czyli po przejściu przez te szczeliny następuje dyfrakcja i w wyniku drugiej szczeliny następuje interferencja, interferencja z drugim źródłem światła. Dokładnie te same zjawiska. Tutaj mamy dyfrakcję, destruktywną interferencję, natomiast w tych punktach mamy konstruktywną interferencję, czyli fale się wzajemnie wzmacniają. Gdybyśmy tutaj umieścili kuleczki pływające powiedzmy ze styropianu, to okazałoby się, że w tym miejscu kulka byłaby najwyżej, natomiast wzniosłaby się najwyżej, natomiast po zewnętrznych stronach naszej tablicy pomiarowej kulki ze styropianu wzniosłyby się najniżej. Oczywiście między nimi następowałoby również takie miejsca, gdzie kulki byłyby poniżej średniej statystycznej wzniosłej. Jest to, tak jak wspomniałem, zjawisko absolutnie niezbędne. Poza tym trzeba omówić pewne cechy, które są widoczne dla, dla nas go, gołym okiem. Porozmawiajmy o dyfrakcji. Jeśli tutaj mamy podłogę, tutaj mamy na przykład biurko, źródło światła umieścimy w tym miejscu, to okazuje się, czyli kierunek padania światła jest z tej strony, okazuje się, że światło po przebyciu przeszkody w postaci biurka ulega dyfrakcji, czyli załamaniu. Spodziewalibyśmy się, jeśli byłoby to, jeśli tutaj zakładamy, że teoretycznie powinien być obszar szary, ciemny, natomiast faktycznie ten obszar jest nieco oświetlony. Światło w wyniku przejścia poza przeszkodą ulega dyfrakcji. Ulega dyfrakcji, czyli ewidentnie jest falą. Te doświadczenia i późniejsze doświadczenia eksperymentalne dowiodły, że światło jest falą. Podobnie zresztą jak mamy, mamy sytuację z dźwiękiem. Jeśli umieścimy w dwóch pokojach dwóch obserwatorów, w jednym pokoju obserwator wydaje dźwięki, powiedzmy mówi do drugiego, okazuje się, że po przejściu, fala po przejściu przez drzwi ulega również dyfrakcji w znacznie większym stopniu, czyli kąt nachylenia jest większy, bardziej yy, większy niż dla światła. Ten eksperyment, te dwa eksperymenty tak naprawdę mówią nam o cechach podstawowych fali. Dwie cechy. Pierwsza to jest, że światło ulega załamaniu, a drugie, że światło ulega interferencji, czyli jeśli dwie fale stojące spotkają się na, ze sobą, to wzajemnie się wzmacniają. Jeśli yy, strzałki ugięcia będą przeciwne, to następuje destrukcja interferencji, czyli się osłabiają. To są dwa, to są dwie podstawowe cechy fali. Musicie je zapamiętać, gdy przejdziemy do następnego filmu opisującego bardzo poważny eksperyment. Pozdrawiam.